Nadaję na żywo. Dzień dobry wszystkim, którzy, którzy tu są ym, z, no, którzy są tutaj na tym tym. Dzisiaj będzie dość nietypowy odcinek. Będzie odcinek związany z czymś. Dobra, no to już mam wszystko ogarnięte, wiem, jak już tu się wszystko robi, ok. Więc dzisiaj gramy w Robloxa. Dzisiaj gramy w Robloxa. Mm, jak ktoś nie wie, co, co to Roblox, no to ok. Ale okej. No, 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 no. No, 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 no. Dobra. No i zagramy sobie w grę o nazwie... Jeszcze nie wiem jaką. Bo nikogo nie ma. Czemu? A czemu nie ma nikogo? Czemu nikogo nie ma na moim... Hmm. Dobra, może ktoś później weźmie. Czekam na jedną osobę chociaż, ale no ja mi to się nie wydaje, że coś tu się stało, ale chyba na publiczny jest. Ale na publiczny musi być. Jak nie byłoby na publicznym, to, to nawet nie, nie tego. Czekaj. Ale myślę, że coś tu się stanęło. No bo ktoś po prostu... O dobra, jest pierwsza osoba. Dobra, dobra. To jednak mam na, no, na publicznym. I jeszcze raz się... O, dobra. Dobra. Osoba jak osóbka. Czekamy na osobę i później sobie zagramy z nią. Albo no, zobaczę, nie? Po zero tego, niestety. No musimy poczekać, bo ale no dobra, może no to zagramy już w grę, zanim tu ten...
Zanim tu wszystko... O Boże! Nikt, nikogo nie ma ten na moim live'ie, ale kurde! Jak ktoś tu wejdzie na... Pamiętacie tą grę? No może nie pamiętacie, bo ten, ale to jest tak, taka stara gra. To jest taka super stara gra. dwa tysiące dziesiąty utworzona, no. No to bardzo dawno. No zagramy se. Jakby coś to ja mam tam włączone, jak tam coś tam, coś tam się nie tego zbierze, to ja tam nie wiem, co się dzieje. Ale okej, tylko to, to, to coś mi się... Dobra. <laughs> Jestem wiewiórką. Nie pytajcie, czemu jestem wiewiórką, ale okej. Sorry za te dźwięki. Nie, to moje, to moje jest. To jest moje. Które to kogo jest? Kogo to jest? Moje? Nie. Guitar May. Guitar May. What? House, season me. It's raining. Co to było? Dobra. Ale gdzie jest moje auto? Where my car, kurde? Where my car, kurde? Otworzyć mi te drzwi. Ktoś jest na live. A dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. A już nie ma. <laughs> Śmieszne. Jak są? Jak to, jak to byli zablokowane? Już nie ma? O tak. Kurde, ciemno jest. Nie ma, nie ma ciemno, ciemność. No dobra, tak się ustawiło. Dobra. Stwórz samochód, kurde. Stwórz ten sam... O, dobra jest. O, taki kolorek. Mm, ale fajny, fajny kolorek. Więc, więc. No i fajnie. Nikogo jeszcze nie ma na tym, na moim super live'ie, który trwa pięć minut dopiero. Ja dobra, to... Dobra, tu, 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 tu ktoś jeździ normalnie se tam. A co będzie się? A co się będzie bał?
Dobra, zdążyłem. Jedziemy samochodem ogólnie. Mamy taki plan pojechać. Ym, no, mamy taki plan gdzieś pojechać, nie? A i to ja tu muszę, kurde, a dobra. Kurde! Jak jeździsz? Pip! Jak jeździsz? Jak jeździsz, kurde? Ja tu muszę wziąć tego typa. Jak kurde coś piszecie na czacie, to ja nie mogę zobaczyć w ogóle ten. No taka myśl, taka mała ale no kurde, no. To kurde, to ja muszę wtedy ten, transmisję wyłączyć, a to już trwa sześć, sześć minut dopiero. Ale no kurde. Mm, no dobra, kupiłem. I teraz mi będzie grać. It's Raining Tacos. Raining Tacos będzie mi teraz cały czas. I teraz kurde nie mogę nawet zobaczyć, czy ktoś kurde jest na moim tym. A tutaj wszyscy kurde się rozbijają ty, tymi samochodami. Nie no, nie no. Ja muszę zrobić z tego zapis, bo bez zapisu to, to jest normalnie, nie wiem. Może teraz wszyscy to Raining Taco jest, że normalnie, nie wiem. Ja chyba sobie zrobię re- rebirfa i sobie dom będę od nowa robić, bo myślę, że to jest takie trochę głupie, nie? Ale ja mam... A poczekajcie. Czekajcie, bo ja mam przecież te I D do radia. Nie wiem, czy będzie działać, bo ja do P C D to ja mam. Ja mam do P C D, ale do P C D jakby, nie? Ale ciekawe, czy będzie działać, kurde. Tak. Teraz, o, przepraszam. Gdzie to jest? Taki karteczek i nie wiem, co jest co. O. Kurde, y, poczekajcie, bo tam widzę, że jakieś osoby dołączyły na y, ten. Ja szukam I D do radia. A dobra, tam nie będę się bawić. Coś. Dobra, już zaczynamy, już zaczynamy, zaczynamy jecha- jeżdżenie. Ktoś, jak co, ktoś tam pisze ten na czacie, to mogę nie widzieć. Słuchajcie, bo... Ale tutaj jest...
O kurde. Dobra, kurde, ja to muszę od nowa zrobić, bo już wszystko mi się popsuło, ja już nie rozumiem, o co chodzi. Dobra. To, to zrobię z zapisem, ale później tamto nie. Ale później tamtego nie będę robił z zapisem, bo no wiecie. No to tak, ja to zrobię z zapisem i za chwilę będzie nowa transmisja na żywo z innej gry na Roblox. Tak, tak będzie. No i tak, będzie teraz ten, to ja się z wami żegnam za chwilę. No za chwilę w sumie i tak ten. Nie, nie mogę z tej wiewiórki, okej. <laughs> Dobra. Wiewiórka się z wami żegna, to jest zapisem jakby. Jakby ktoś pytał, yy, to na razie. Papa. Papa. Yy, za chwilę zrobię yy, kolejny ten. Jak się to wyłącza? A, to się wyłącza.